Siema, dzisiaj naszym pacjentem jest BMW X3 z silnikiem N47. Jest to dwulitrowy diesel. Mamy tu do zrobienia klapki, odmy i inne tam pierdółki. To trzeba się wziąć do roboty.
Try your luck and take a chance. Live for the risks in this moment. Take my hand, then break my heart. I'll never walk this road again. Stumbling steps grow to a dance where things change forever. There's no regrets, only the past. Will I change? Never. So swing me around, take me down. You won't break me, I'm too strong. Keep saying it wrong, I'll play along, but I will never be a victim. So swing me around, take me down. You won't break me, I'm too strong. Keep saying it wrong, I'll play along, but I will never be a victim. Never be a victim. Never be a victim. We barely know you hurt. I grow, I rock, you roll, we steal the show. I lock, you load, we lose control. I won't be held responsible. Run to the hills, leave love behind. Let's lose all concepts of time. I'll take yours and make it mine. Loving me, myself, and I. So swing me around, take me down. You won't break me, I'm too strong. Keep saying it wrong, I'll play along, but I will never be a victim. So swing me around, take me down. You won't break me, I'm too strong. Keep saying it wrong, I'll play along, but I will never be a victim.
Never be a victim.
No, kolektor został zdjęty i co zobaczyliśmy? O, nasi tu byli. Klapki wywalone i nie porządnym zestawem. Klej dwuskładnikowy. No i chyba nie można tego ruszać. Jest możliwość uszkodzenia kolektora. Bez sensu. Szczelne jest, tylko że no druciarstwo. A niby w Niemczech robione. Chyba przez Turków.
Ja tylko dodam od siebie, że mieliśmy tutaj zakupiony gotowy zestaw z Allegro, który przy pomocy takiego trzpienia eliminuje problem. No i plus do tego komplet nowych uszczeleczek. Na daną chwilę ten zestaw nie zostanie wykorzystany, natomiast wykorzystamy tylko nowe uszczelki, plus do tego będzie czyszczenie kolektora z jego nagaru. Mieliśmy za zadanie usunąć tutaj klapki wirowe, tak, czyli ten największy problem, który się pojawia, który może uszkodzić trwale ten silnik. Z jednej strony mission failed, ale z drugiej strony no też ciekawe doświadczenie. Zostawiamy tak jak jest, robimy czyszczenie, zakładamy nowe uszczelki, składamy wszystko do kupy, no będzie dobrze, nie? Aczkolwiek czy naprawa jest wykonana profesjonalnie? No nie, my byśmy się pod tym nie podpisali naszym logiem, ale ktoś to zrobił przed nami, więc dzisiaj zostaje tak jak jest. Tutaj zdjęty. I to będzie dzisiaj na tyle w tym materiale, także żegnamy się z Wami. Na razie, do następnego odcinka, cześć.
Na razie.